Teraz będziemy rozkładać wewnętrzne łóżko. Oczywiście zasada jest taka, że jeżeli jedziecie w dwie osoby, to wiadomo, że najlepszą opcją jest rozkładanie łóżka dolnego. Łóżko, łóżko, łóżko dolne może być, może być otwarte przez, rozłożone przez cały czas jazdy, nie trzeba jego ciągle składać i rozkładać. Oczywiście tak jest, kiedy jeździmy w dwójkę, kiedy jeździmy w czwórkę, no to raczej stan jest taki jak widać, tak, czyli powinny być fotele wyłożone do korzystania, a w momencie, kiedy przychodzi potrzeba rozłożenia łóżka, yy, robimy je. I pierwszy krok, tutaj jakbyś mógł wjechać kamerą, to jest złapanie się za te dzyndzle i położenie foteli. Teraz mamy naszą lampeczkę, którą trzeba schować. Kładziemy i ok. Eee, łóżko posiada składany materac. Materac sobie jedzie tutaj. E, I tenże materac, żeby łóżko dobrze rozłożyć, trzeba sobie troszkę wysunąć, oprzeć, nawet nic mu się nie stanie, jeśli sobie trochę postoi na ziemi. I kładziemy, kładziemy, kładziemy teraz ten element. To jest podłoga łóżka i teraz uwaga, trzeba ominąć element pasów. Trzeba sobie tak go przechylić i wysunąć to. Wszystko jest wyliczone, wymierzone. Tu jest sto dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. Nie potrzeba nogi wsparcia, wszystko się ładnie trzyma. Więc podłoga łóżka jest gotowa. I rozkładamy teraz po kolei materac. E, troszkę nam się tutaj tego piasku powrócił, ale to nic. Teraz tak, pierwszym elementem, który kładziemy, jest ten z takim wyraźnym tutaj kątem i on dolega do samego końca. Tak, czyli on dolega tutaj. To jest jego miejsce. Drugi w kolejce jest chudy. I te rzepy muszą tu do siebie pasować. Więc jest część chuda, ona została przycięta, to łóżko było większe, ale zostało zredukowane, żeby nie było konieczności używania jego nogi. No i dlatego jest materac troszeczkę mniejszy. Kolejnym elementem, który kładziemy, jest taki z długimi wcięciami. To jest właśnie to. I on jest tutaj dopasowany do słupka samochodowego. No i mamy. I ostatni Jest tu też dopasowany. Dociągamy. Materac jest gotowy. Kładziemy sobie na to swoją pościel, czyli jakiś koc, prześcieradło, co chcemy. Kładziemy sobie swoje śpiwory, swoje kołderki, poduszki, co sobie chcecie. Zostało przeze mnie wymyślane w ten sposób, że pościel jest jednak swoja, ponieważ każdy lubi swoją pościel i czuje się z nią dobrze, więc taka jest propozycja, żeby korzystać ze swojej. Tyle, łóżko jest gotowe, będziemy zaraz robić następny element.